Chciałem przejść do tego takiego, jak to mówią, creme de la creme, czyli podsumowania Śląskiej Akademii Handlu Internetowego, czyli akademii, którą wspólnie z Urzędem Marszałkowskim i ze Śląską Organizacją Szkoleniową na czele z panem Robertem Dudą, którego już miałem możliwość Państwu przedstawiania jako nowego wiceprezesa Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach, nadzorującego, można powiedzieć taki dyrektor trochę, twórca i pomysłodawca tego śląskiego, tej naszej Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. To jest taka też odpowiedź i kolejne narzędzie, które Państwu dedykowaliśmy po to, żeby Wam pomóc, po to, żeby pokazać, w jaki sposób Wasze firmy mogą zaistnieć w internecie, po to, żeby pokazać, w jaki sposób powinniście się zmieniać, po to, żeby nadążać za tą trudną rzeczywistością, e, używając narzędzi, które są tak faktycznie na wyciągnięcie ręki. Robercie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, Panie Prezesie, za możliwość udziału w tym wydarzeniu i zabrania głosu w kontekście podsumowania Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Tutaj na tle wypowiedzi moich wyjątkowych gości, przedmówców, chciałbym osadzić tą Śląską Akademię Handlu Internetowego. To jest ten projekt, który tak naprawdę ma odpowiedzieć na potrzeby przedsiębiorców lokalnych, którzy zauważyli, że, że COVID, ta cała trudna sytuacja tak naprawdę powoduje, że muszą przejść do internetu. Część firm już dużo wcześniej przygotowała się, budowała sobie drugą nogę na wejście do internetowego handlu, natomiast wiele firm niestety nie pomyślało o tym, stawiając tylko na ten fragment offline'owy. Dlatego mając tego świadomość, mając wiele informacji z rynku, że byłaby potrzebna taka inicjatywa, byłby potrzebny projekt, który doskonale obejmie całościowo ten proces od stworzenia serwisu internetowego poprzez skuteczną promocję, poprzez komunikację przez internet. To wszystko spowodowało, że jako Śląska Organizacja Szkoleniowa podjęliśmy decyzję o stworzeniu takiego kompleksowego projektu i z tym projektem skierowaliśmy się do Regionalnej Izby Gospodarczej, do Województwa Śląskiego. I tutaj ogromne podziękowania obu podmiotom za to, że wspólnie udało nam się bardzo szybko i sprawnie uruchomić ten projekt, bo dzięki niemu dosłownie w ciągu kilku dni byliśmy w stanie uruchomić rekrutację, zaprosić uczestników i rozpocząć pierwsze zajęcie. Szanowni Państwo, Śląska Akademia Handlu Internetowego to projekt współorganizowany przez Regionalną Izbę Gospodarczą, przez Województwo Śląskie i Śląską Organizację Szkoleniową. Oczywiście tutaj ogromne podziękowania za wsparcie naszych partnerów, którzy też bardzo szybko zrozumieli ideę, zrozumieli sens realizacji tego projektu i tutaj wsparli nas w realizacji, dzięki czemu też mogliśmy bardzo szybko ten projekt uruchomić. Podziękowania również na ręce patronatów medialnych.
Szanowni Państwo, ta edycja pilotażowa to trzydzieści firm, czyli tak naprawdę kilkadziesiąt osób spośród trzydziestu przedsiębiorstw, którzy, które wzięły udział w tym projekcie. To osiem dni szkoleniowych, każdy dzień poświęcony innemu zagadnieniu, tak żeby uczestnicy zdobyli kompleksową wiedzę, tak żeby mogli wdrożyć te projekty u siebie w przedsiębiorstwach i jak najszybciej wejść na rynek internetowy i rozpychać się tak naprawdę wśród konkurencji, zdobywać klientów w internecie właśnie w tych czasach, kiedy praktycznie każdy z nas większość towarów i usług szuka i kupuje w internecie. W tym projekcie wzięło udział ośmiu branżowych ekspertów, praktyków, to jest też bardzo ważne, którzy na co dzień pracują i obsługują firmy, sprzedając im właśnie, doradzając im w zakresie odpowiednich usług, odpowiednich produktów. Także dzięki temu uczestnicy mieli okazję w praktyce sprawdzić, poznać, omówić te narzędzia i dowiedzieć się, jak je sprawnie włożyć, wdrożyć w swoich biznesach. No i na końcu certyfikat eMarketing Manager Śląskiej Organizacji Szkoleniowej to takie potwierdzenie tych umiejętności, tak żeby osoby, które przeszły ten cykl szkoleń, mogły w firmie też udokumentować, pokazać, potwierdzić te zdobyte umiejętności, zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. Wspaniali prelegenci, którym też w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować za udział, za zaangażowanie, za, za ten czas poświęcony, energię, za konsultacje, za wsparcie śląskich przedsiębiorców, którzy realizowali, którzy brali udział w tym projekcie. Szanowni Państwo, o czym mówiliśmy? Mówiliśmy o narzędziach Google'a, o Facebooku, o LinkedInie, mówiliśmy o e-mail marketingu, o marketing automation, wreszcie mówiliśmy też o regulacjach prawnych, które są bardzo istotne do tego, żeby poprawnie i bez zbędnego stresu prowadzić swój biznes internetowy. Wreszcie mówiliśmy też o analityce internetowej, po to, żeby poprzez takie narzędzia jak na przykład Google Analytics doskonale czytać, co ludzie robią na naszej stronie, skąd przychodzą, a to jest bardzo istotne w momencie, kiedy my regulujemy sobie budżet marketingowy na kolejny miesiąc, kwartał czy rok. Musimy koniecznie sprawdzać, co działa, co sprzedaje, dlatego też ten blok z analityki internetowej zamykał proces uczenia, proces tej usługi edukacyjnej, po to, żeby uczestnicy także mogli z tego skutecznie korzystać. Szanowni Państwo, no, odbiór był bardzo, bardzo pozytywny. Otrzymaliśmy bardzo ciepłe, bardzo serdeczne tutaj opinie, oceny tego projektu, oceny prelegentów, za co wszystkim uczestnikom bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapomnę tego ostatniego zjazdu, kiedy zastanawialiśmy się, kto się pierwszy rozłączy, <laughs> ponieważ przez te osiem dni naprawdę się zżyliśmy.
Zbliżyliśmy się do siebie, poznaliśmy się, spędzając naprawdę sporo czasu. W związku z czym to było bardzo miłe, bardzo sympatyczne. Chciałbym w tym miejscu w imieniu własnym i wszystkich prelegentów bardzo serdecznie za to podziękować. Co, co, co na przyszłość? No planujemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym realizację czterech edycji, tak żeby do, do kolejnych przedsiębiorców docierać z tą informacją, z tą wiedzą na temat marketingu internetowego, po to, żeby też województwo śląskie tutaj było takim dobrze wyedukowanym, skutecznym regionem, gdzie walczy, rozpycha się na rynku właśnie internetowym i generuje dużą sprzedaż. Szanowni Państwo, na same zakończenie mojego wystąpienia chciałem oczywiście, korzystając z okazji, zaprosić do udziału w kolejnych edycjach. Kolejna druga edycja już od piętnastego lutego, także serdecznie zapraszam na stronach Śląskiej Organizacji Szkoleniowej, na stronach Regionalnej Izby Gospodarczej. Serdecznie zapraszamy do tego, aby zapoznać się z projektem. No i na koniec, proszę Państwa, to, co przygotowaliśmy tutaj przy wsparciu Zarządu Województwa. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla pana marszałka Chełstowskiego, wielkie podziękowania dla pana marszałka Wojciecha Kałuży za wsparcie. Dzięki temu wsparciu mogliśmy dla najlepszych uczestników tego projektu ufundować dwie nagrody. To są komputery o wartości sześciu tysięcy złotych. Wszyscy uczestnicy po ostatnich zajęciach wzięli udział w teście wiedzy, który składał się z trzydziestu pytań. Przez trzydzieści minut uczestnicy rozwiązywali ten test. No i ci najlepsi, którzy są dzisiaj z nami, osiągnęli najlepszy wynik, najwięcej poprawnych odpowiedzi w najkrótszym czasie. I tutaj pani Magdalena Cader i pan Maciej Świerkocki. Gdyby to był czas offline'owy, no to pewnie rozległyby się tutaj brawa. Także ja ze swojej strony bardzo Państwu gratuluję i cieszę się, że wzięliście udział w projekcie, no i przede wszystkim, że najlepiej rozwiązaliście spośród wszystkich uczestników ten test. Mam nadzieję, że ta wiedza, umiejętności przełożą się na sukcesy Państwa osobiste i na sukcesy przedsiębiorstw, w których Państwo pracujecie. Ja już dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim uczestnikom, prelegentom, współorganizatorom i partnerom. A teraz pozwolę sobie przekazać już głos do studia. Panie Tomku, panie prezesie, bardzo proszę w imieniu nas wszystkich serdecznie osobiście pogratulować i wręczyć te wspaniałe nagrody. Kłaniam się i przekazuję głos do studia.
Bardzo dziękujemy. Oczywiście ta przyjemność spotka mnie, bo pan prezes już tyle powiedział, że właściwie ze mnie i poproszonego o współpracę pana prezesa Janusza Michałka zrobił statystów, no bo to myślałem, że ja będę mógł się pochwalić, komu wręczymy. Ale oczywiście bardzo dziękuję ci, Robercie, za to, co w ogóle przygotowałeś, bo ten jako pomysłodawca projektu, opiekun tego projektu i realizator tego projektu, bo to, to ta branża tobie jest najbliższa, doprowadziłeś do tego, że zbudowaliśmy kolejne świetne narzędzie, które wspiera przedsiębiorców.
I przy takich partnerstwach, na przykład jak Urząd Marszałkowski, który, dzięki któremu mogliśmy zafundować takie nagrody dla najlepszych absolwentów tego kursu, mogliśmy dzisiaj skutecznie podsumować. Informacyjnie to już Robert powiedział, ale chciałbym, żeby jeszcze raz wybrzmiało, Szanowni Państwo, w przyszłym roku startujemy z czterema edycjami Śląskiej Akademii Handlu Internetowego, po to, żeby w większej ilości firm, większej ilości przedsiębiorców dać możliwość zdobycia tej unikalnej wiedzy, która na rynku jest bardzo droga, a dla Państwa teraz bardzo dostępna. Szanowni Państwo, tak jak zostało powiedziane, tych dwóch najlepszych absolwentów, na szczęście tak się zdarzyło, że mamy parytet, dostało te wyjątkowe nagrody, które Państwo będą mogli w tej chwili zobaczyć. I pierwszą pozwolę sobie razem z panem prezesem Januszem Michałkiem nagrodę wręczyć pani Magdalenie Cader za imponujące wyniki testu. Proszę bardzo. Nie, nie jest aż taki ciężki. Gratulacje. I szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu.
Chciałam bardzo podziękować za tę nagrodę, ale przede wszystkim za to szkolenie, które było wspaniałym czasem. Także polecam każdemu takie szkolenie. Dziękuję bardzo.
My możemy bić brawo. <laughs> Szanowni Państwo, i druga nagroda, pan Maciej Świerkocki. Panie prezesie, teraz pan musi wziąć pudełko i podnieść. Nie jest aż takie ciężkie. Gratulacje. No to ja do tej ręki się już.
Chciałbym podziękować za y, nagrodę i bardzo dobre szkolenie. Pozdrawiam pana Roberta i pozostałych szkoleniowców i życzę wszystkim wesołych świąt. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, rzeczywiście Robert skupił wokół tego projektu jednych z lepszych fachowców na rynku. Stąd jakby takie dobre rekomendacje i tak duże zainteresowanie, bo Państwo dzwonili do Izby, dzwonili do mnie bezpośrednio, czy jeszcze można, czy jeszcze się da. Niestety była ograniczona możliwość, jeśli chodzi o ilość osób uczestniczących. Stąd ta decyzja o kolejnych edycjach.